Jutro, jedenastego listopada, Narodowe Święto Niepodległości. Z tej okazji już dziś w żarskich szkołach odbywają się uroczyste apele. Nie inaczej było w Szkole Podstawowej numer jeden imienia Fryderyka Chopina. Uczniowie odświętnie ubrani i gotowi do apelowego występu.
Tosiu, jesteś dzisiaj przepiękna, elegancka i biało-czerwona. A z jakiej to okazji?
Z okazji jedenastego listopada, z Dnia Niepodległości.
Czym jest Dzień Niepodległości?
Świętem, kiedy Polska już była wolna i mogła mówić po swoim języku i no, nie słuchać się innych pa- państw.
Co to znaczy wolna Polska, wolny kraj?
Że może e, być wolna i że może mówić w końcu po swoim języku, że inne państwa ją nie rządzą i może się czuć jak u siebie.
Czy dzisiaj Polska jest wolna?
Tak.
I co to oznacza?
Czyli, że może robić bardzo dużo rzeczy.
Co to jest niepodległość?
Niepodległość to jest to, jak e, Polska a, e, odzyskała e, niepodległość.
Czy to ważne święto, ten jutrzejszy dzień, święto niepodległości, to ważna sprawa dla Polaków?
Bardzo ważna sprawa dla Polaków, bo wtedy odzyskali niepodległość i wolność w kraju.
Dlaczego?
A teraz o niepodległość i nadchodzące święto pytamy uczniów klasy pierwszej A. Właśnie przypinają kotyliony i za chwilę pójdą na apel, by wysłuchać występu starszych kolegów.
Jesteś piękna dzisiaj, elegancka, bo jest wyjątkowa okazja, prawda? A jaka to okazja?
Święto Niepodległości.
Czym jest święto niepodległości?
Kiedy Polska odzyskała niepodległość.
Jesteś piękny, elegancki w białej koszuli. Masz czerwono-biały kotylion. I czy ty wiesz, z jakiej to wszystko jest okazji?
Bo jest święto niepodległości.
Co to święto oznacza? Czym jest?
E, wszyscy świętują Polskę.
Czy ty kochasz swój kraj?
Tak, strasznie.
A za co?
Za... Za zwierzęta.
Co mi powiesz o święcie niepodległości, o tym wyjątkowym dniu? Co wiesz?
Że Polska mogła już mówić w swoim języku.
Trzy państwa się zebrały, kraj nasz podzieliły i niezależnej Polsce rządy narzuciły.
Austria, Prusy i Rosjanie z Polskę, Polskę z mapy wymazały. Urzędy i szkoły ludźmi swymi obsadzały.
Ponad sto lat trwania upokorzeń męki, pod obcym zaborem całej tej udręki.
Mowę nam zabrano, polskie obyczaje, ale Polak patriota tak łatwo się nie poddaje.
Święto Niepodległości, czy to, czy to ważna sprawa dla nas Polaków?
Bardzo.
A dlaczego tak bardzo?
Bo my odzy- odzyskaliśmy niepodległość.
Odzyskaliśmy wolność, tak?
Tak.
A wolność jest czym?
Że jesteśmy wolni, że możemy, że, że nie mamy problemu.
Braku problemów i wolności, tego Państwu życzymy. A jedenastego listopada niech będzie dniem, w którym się jednoczymy, jesteśmy przepełnieni dumą i radością, bo takie to właśnie święto.